Klan Med powstaje jak burza, jak grzmot, w sercach ogień, w duszach noc. Za wolność, za chwałę, za braterstwa moc. Niech pieśń ta trwa przez wieczność i noc. Grinch wojownik sercem jak stal, smoki i cienie padają w dal. Nie dla chwały, nie dla złota, lecz by świat oczyścić z mroku i złości. Klan Med powstaje jak burza, jak grzmot, w sercach ogień, w duszach noc. Za wolność, za chwałę, za braterstwa moc. Niech pieśń ta trwa przez wieczność i noc.
Rycerz chwalebny i mądry, w radzie jak druid, w bitwie nieugięty, jego słowo waży.